W miniony weekend brałam udział w zawodach sylwetkowych. Postanowiłam spróbować coś już w czymś innym. W swojej kategorii zajęłam drugie miejsce i w drugiej kategorii, w której też brałam udział, zajęłam pierwsze miejsce i w kategorii Open zwyciężyłam.
Mhm. A czym jest ta kategoria Open?
Kategoria Open polega na, biorą w niej udział zwycięzcy wszystkich kategorii, czyli wszystkie pierwsze miejsca, te osoby, które miały złoty medal, wychodzą na scenę i jakby rywalizujemy ze sobą, każdy jest już w innej kategorii, ma inną sylwetkę, inny poziom otłuszczenia, inną muskulaturę mięśni. No i z każdej kategorii wybierana jest osoba, która zwycięża. No i trzeba po prostu pokazać się <laughs> i wygrać.
Z najlepszej strony. E, Od lat jesteś związana ze zdrowym stylem życia. W Radomiu jesteś kojarzona jako instruktorka zumby, e, instruktorka tańca, ostatnio nawet e, zajęć e, Jump It. A tutaj zajęłaś się fitness sylwetkowym. Co było taką motywacją do e, spróbowania czegoś nowego?
Hmm. Nie ukrywam, że od wielu lat o tym myślałam, ponieważ często spotykałam się z pytaniem, szczególnie w innych miastach, na szkoleniach, kiedy startuję, bo gdzieś tam trzymam tą sylwetkę cały rok, tak, więc osoby, które mnie nie kojarzyły, pytały, czy kiedy startuję, no i tak dalej. Tak nigdy nie o tym poważnie myślałam, aczkolwiek kiedy poznałam osobę odpowiednią, która gdzieś tam mnie do tego pokierowała, jest to trener z Warszawy, który też, no, że tak powiem, namówił mnie do tych sportów. Zgodziłam się, wystartowałam, spodobało mi się i, i tak. <laughs>
No właśnie, bo to twój drugi start i już kolejny sukces.
Tak, no drugi i tak jakoś tak wyszło, że udało się zwyciężyć. No, że tak powiem, mój, moim celem był finał. Nie myślałam, że może tak od razu na początku, tak? Wiadomo, że w późniejszych latach zakładam, że to będą wysokie miejsca. Planuję przynajmniej, ale no nie myślałam, że tak to, że tak powiem, od początku gładko pójdzie. No i bardzo się cieszę.
E, A jak wygląda twój trening?
No nie ukrywam, że treningi są dosyć mocne, dużo czasu na nie poświęcam. Trenuję tylko trzy razy w tygodniu siłowo. Oprócz tego codziennie prowadzę zajęcia fitness. Także gdzieś tam cały czas jestem w ruchu. Te treningi siłowe trwają nawet do trzech godzin, czasem dwie i pół. No i dużo pomaga mi mój Emil, także gdzieś tam on mnie motywuje najbardziej, bo zawsze na tym treningu jest blisko i mm, jak każdy chyba czasem w życiu miałam chwilę zwątpienia i czasem już chciałam się poddać, to gdzieś tam on zawsze jest blisko na tej siłowni i <laughs> nie da mi się, nie dało mi się nigdy poddać, że tak powiem.
A jak zareagowali bliscy? No nie mówię tutaj w tym momencie o Emilu, który cię do, dopinguje, tak? Ale mama, tata, e, babcia, jak zareagowali, kiedy powiedziałeś, że się zajmiesz fitness sylwetkowym?
E, mm, chyba nawet nie mówiłam. <laughs> Jakoś tak nie, łagodnie. Tata nic jakoś tak, może do końca nie zrozumiał, co to jest. Jakoś tak nie. Siostry tak pozytywnie raczej, kuzynka się bardzo cieszyła, także, ale tak za dużo, że tak powiem, nie mówiłam. Raczej tak też nie chciałam może zapeszać.
A jak wygląda twoja dieta, suplementacja? Stosujesz jakąś specjalną, bo na pewno nie możesz sobie pozwolić na to, żeby codziennie jeść fast foody i niezdrowe jedzenie.
No dokładnie. E, żywienie to jest, że tak powiem, no tu już trzeba bardzo trzymać, że tak powiem, to jedzenie. E, cały czas trzymam jedzenie, cały czas, szczególnie okres takich przygotowań to jest dwa i pół miesiąca, no ogromne, dużo wyrzeczeń, zero słodyczy, zero owoców. Tym bardziej teraz w tym roku, jak lato było długie, bolało mnie to strasznie, że nie mogę zjeść żadnego owoca, ale jednak wytrzymałam, wytrwałam. No i ten najgorszy okres jest te sześć tygodni przed samym startem, bo to już jest taka mocna redukcja. Troszkę byłam osłabiona, zmęczona. Wiadomo, teraz jesień, brakowało mi troszkę sił, ale im bliżej było tego startu, to z każdym dniem, z każdą godziną było mi coraz łatwiej, bo tak jak mówię, było bliżej już niż dalej.
Jesteś również nauczycielką, uczysz w szkole, nauczycielką W F u. Czy chcesz właśnie swoją postawą tego, że dbasz o własne ciało, zarazić dzieciaki taką pasją do aktywnego stylu życia?
Dokładnie. Też staram się właśnie wśród młodzieży, wśród dzieci wdrażać ten sportowy tryb życia, żeby to nie było takie, te zajęcia, żeby nie były takie, że tak powiem, czymś obowiązkowym, tylko raczej czymś przyjemnym, żeby mogło po prostu się cieszyć z tego.
Gratulujemy kwalifikacji do Mistrzostw Europy i liczymy, że jakiś medal przywieziesz.
Tak, ale nie wiemy dokładnie, czy jeszcze pojadę, że tak powiem, jeszcze tego nie przemyślałam, to jest tak świeże wszystko, także jeszcze muszę w tym tygodniu na spokojnie to, że tak powiem, przekalkulować, bo to jest dość duża inwestycja i no tak, dokładnie, Prze- muszę przemyśleć.
Musisz to po prostu przemyśleć. Mamy nadzieję, że się uda i będziesz nas reprezentowała na Mistrzostwach Europy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję.